Chodź, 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 chodź Mamy na ja swoich wnioskierkach No tak dziękuję. No to, jest pomal, pomal mnie opozycja Stoję te, poprzez sami kamień, to bo To zawsze na najkrasciej liście, nie? Bo, kudobluć, bo indy, to poprzez kamień Tak Poprzez to jeszcze postoję, ty, что мы на леве сейчас? Это очень. Все, ты нам ты нормально сказал. Прямо взвод завод минус. Два шота, два ваншота. Я кажется, я хорош.